Dobra, tutaj ja muszę iść, więc pójdę tędy. Ta. I w drodze powrotnej zajdę do magicznej studni. Ta, tak czy siak muszę iść tędy. Okej. Co to ma być? Chyba jakiś żart. A może to miała być rozgrzewka przed poprzednią walką? No nie wiem, ale taki smutny ich los. Choć kto wie, może jeszcze uda im się przeżyć. Na to wygląda. Ale ja mam przyspieszenie. Więc los. No. Dobra. No i jazda. Anela... Cóż. Zupełnie nie ma nic do roboty. Zupełnie. A jak tutaj wygląda sytuacja? Tutaj nie było przejścia. Te. A co chcą? Hełm alabastrowego jednorożca. Te. Wygląda na to, że trzeba będzie zrobić trik podwójnie. Pierścień dyplomaty. Dobra. No bo ja pomyliłem. Myślałem, że co tutaj było. A to tutaj. Co to za zwój? To chcę zobaczyć na pierwszym miejscu. Puszka Pandory. Przypuszczamy Nelą szturm? Oczywiście. Ale jak już puszkę wyczyścimy. Dobra. Biblioteka. A jak to wygląda sytuacja? No dobra. Na razie nic nie robimy. Miesiąc mrówki. Podobne walki. Mogliście rzucić coś przydatniejszego. Dobra, wygląda na to, że zapomnienie będzie czarem tej misji. Ja sobie poczekam. No. Nie atakuję. A to możesz jeszcze czekać. No to luz. <laughs> Niedługo. Dobra.
Broń się. Jedziemy. I jedziemy. Jak dobrze, że to zapomnienie działa na wiele tur. Dzięki temu mogę sobie zrobić coś innego niż ponownie je rzucić. To tak, ile mi potrzeba obrażeń? 250, jakieś 350 pewnie. To ja mam to Inferno 322. Pewnie nadszarpnie ich tak, że zostanie niewiele. Dobra. No i rzeczywiście. Tutaj ktoś dobije. Na przykład ty. Ale... O, czekaj, nie czekaj. Ty masz taką samą prędkość jak czarodzieje, tak. Dobra, to czekaj. Okej, pół strzały. Czekaj. Nikt nie ma wysokich morale. No i good. No. Drakon zwiększa swoje morale. Na stałe? Tymczasowo do następnej bitwy. Szkoda. No i puszka Pandory, co tym razem? Mam nadzieję, że smoki. Tak. O, odnajduję skarb. No i super, o. What? Kamieni brakuje. Ty. Miałem go wreszcie wysłać do faktorii handlowej. Coś nie wyszło. Dobra. Kamienie. Chętnie kupię. 14? 6. Tak lepiej. Jeszcze jeden, tak? Mam 9, no. Jest. Mogę napierać dalej z tymi budynkami? Drzewko musi zostać odwiedzone. Wieża magów. Tak. Weźmiemy. Co prawda tylko 4, ale zwiększają nasz przyrost. Zostańcie tak. No dobra, bierzemy manę. Zubin. Ty masz już logistykę. Ojoj. To nie świadczy o tobie dobrze. No dobra. Solmyr. 3 tury.
Dobra. Takie trzeba przejść. A jak tutaj? Chcę tę wieżę. Tak. Stań tu, wy czekacie na przejście. Solmyr się rusza. Ja tutaj kupuję. Tym razem już wieżę strażniczą. Zobaczę, co jest dookoła. <laughs> Ujawnił się rozbitek. Szczątki statku razy dwa. Skrzyneczka jedna pływająca, druga też. I tyle. Wątpliwa jakość tego wyboru była. No ale cóż, dobra. Czyli jedynie w Gildię Magów ładujemy i w bibliotekę. Nic poza tym. W obydwu przypadkach. A moment, tutaj? Nie, nie mogę nic kupić. Z tego. Dobra, jazda dalej. Solmyrze, dawaj. Tak. Mam nadzieję, że nikt mnie teraz nie zaatakuje. Kasa, kasa. Do artefaktu. No nie przejmę świątyni obłoków, no ale cóż. Implozja. Mam niestety. Warsztat za to przejmę. No, z tego pawilonu też nie. Dobra. W takim razie te większe gremliny trzeba pokonać. Damy radę tak na raz? Szybkość 6. 9. Mogę poczekać. Przyspieszenie. Nie damy raczej. O, damy. Luz. Dobra. Twoja wiedza wzrasta. Dobra, coś tutaj? Oczywiście nic. Jedziemy dalej. Dawaj, Solmyrze. Naszyjnik boskiej mocy. Wszystkie cztery podstawowe umiejętności 3. No i cóż. Tobie to teleport by się przydał. Nie mam żadnego szybkiego. To mnie zniszczy pewnie. Zaraz, zaraz, zaraz. Albo i nie. No to jazda. Tak, parę nag. Nieulepszonych. Swoimi nożami nie rzuci.
Świetnie. <laughs> Rzadko kiedy cieszę się z ucieczki. No. Świetnie, że jesteś. +1 wiedzy. Okej, wezmę ci nawet jednego obsydianowego gargulca. No i proszę bardzo. Dobra. Coś mogę kupić? Bibliotekę, Gildia Magów poziomu drugiego. Bardziej Gildia Magów się przydaje. Na razie. Na poziomie pierwszym już mam wszystko, co mnie interesuje. Dobrze. Spróbujmy jeszcze raz, powiedział karzełek, który tym razem zmaterializował się po lewej stronie drogi. Jego nagłe pojawienia przestały cię już dziwić. Udaje ci się nawet podtrzymać rozmowę. Niech zgadnę, mam nie otwierać tej skrzyni. Szybko się uczysz, odparł karzełek i znów zniknął. Potrząsasz głową, nawet nie próbując zrozumieć tego wszystkiego. W końcu twoim celem jest zabicie czarodziejskiego smoka. Nie warto zawracać sobie głowy karzełkiem. Jasne, że chcę otworzyć puszkę. Uuu. <laughs> O, rzeczywiście, można było nie otwierać jeszcze tej puszki. Ja. Dobra, potrzebny nam plan. Oni zabijają mi trzech w każdej turze, więc trzeba koniecznie kogoś wyłączyć z akcji. Czy ja berserkiem mogę wyłączyć trzech naraz? Nie. Mogę dwóch, ale muszę go rzucać co turę. Więc dobra, tak czy siak muszę wyłączyć jednego zupełnie z akcji. Oślepienie. Tak. I teraz, czy wskrzeszać, czy rzucać już berserk? Bo jak powskrzeszam, to i tak będzie dwóch martwych, bo oni się już zaatakują mnie pierwsi. Dobra, rzucam berserk. Co by nie było. <laughs> Teraz pytanie. Czy oni atakują... Czy rzucają też na przykład Armagedon? Byłoby słabo. Albo kulę ognia, czy tam coś w tym stylu. Kulę mrozu i tak dalej. Wiecie co, może ja się odsunę lepiej od nich. Tylko tutaj, żeby się nie zbliżać. Jednak wolę, żeby magów atakowali. Okej, osłabienie. Nie pomaga to za bardzo.
Dobra, atakujmy całą większość. Tak, to był dobry wybór z tym górnym. Przypadkowy, ale dobry. Uuu, Jezus! Co to miało być? O cholera. O, to jakaś masakra. Drakonie? Nie tracimy głowy. Zaraz zrobimy to lepiej. <laughs> Dobra. Plan w takim razie jest taki, żeby nazbierać jednostki, które wytrzymają jeden taki czar. Czyli gigantów, nagi. No i w zasadzie więcej jednostek innych też. A, kamienne golemy! O! To jest świetny pomysł! No, w dużej gromadzie wytrzymają parę czarów. Szczególnie, że mają... O, tutaj ile? 75%. A tu 50%. No i super. Dobra, nie jest źle. Myślę, że poczekać do następnego tygodnia nie zaszkodzi. Chociaż możemy spróbować już zaatakować. Moment. Dojście chwilę zajmie. A, z miasta. Mhm. W każdą stronę. Dobra, tutaj nie ma przejścia, prawda? Nie ma. Szkoda. Dobra, wy sobie poczekacie, ewentualnie ktoś odwiedzi obozowisko. To może być ty, Zubinie. Ty też. Drakonie. Biblioteka Gildia Magów? Mam 52 tysiące, powinno wystarczyć na... Nie, przecież może nie wystarczyć. Życie. Dobra, mamy dwie opcje, jedną poczekać, drugą już kupować. A do uczonego możesz skoczyć. No i super. Większa wiedza. Więcej czarów. Dobra, tak czy siak, ty musisz się przeteleportować. A, dobra. To ja już wiem, co zrobię. Tak, jak najszybciej do Świątyni Obłoków i Złotego Pawilonu, żeby więcej przychodziło nowych. Świetnie. Cloud Spire. I tak, od razu.
Ta gildia magów, biblioteka raczej mi nic nie dadzą. Tutaj też nie ma za bardzo co nabywać. Ewentualnie ulepszony ołtarz życzeń, ale nie wiem, czy będzie mnie stać w ogóle na rekrutację dżinów. Na razie być może. Później może już nie. Jak z twoją maną? No, prawie max masz. Okej. Lecimy dalej w takim razie. Ty jeszcze co tutaj? Aha. Do jasnowidza. <laughs> Może coś ciekawego da. Oby. Dobra, jakieś... Nie, nic nie kupuję, tak jak powiedziałem. Dobra. Jazda. Czaszkowy hełm. Zwiększa wiedzę o 2. No dobra, nie wzgardzę. Biegnij, biegnij. A tutaj co jest potrzebne? Pierścień dyplomaty. Tym razem sobie pobiegniesz, nie chcę mi się kombinować z tobą, a i tak jest tam ze 2 dni czasu. Dobra. Zdołasz przejąć obydwa? Raczej nie, ale najpierw świątynia obłoków. Tak, mało gigantów. Co, poruszają się jako pierwsi? Nie, ja. Luz. 450 obrażeń trzeba zadać. What the <laughs> Nieźle, oby tak dalej. Nie będzie źle. No, jeszcze tak, jeszcze tak. Czekaj. Oni i tak podchodzą. No, nie będzie źle, zdecydowanie. 55 obrażeń. Wykażcie się. Ach. A to było dobre. Giganci chcą się dołączyć. Pewnie, tylko muszę zrobić miejsce. Coś w tym stylu. I tutaj jeszcze. Proszę bardzo, nagi. To w zasadzie bez czarowania możemy to zrobić. No. Te. Poczekamy sobie. <laughs> Może zaatakować. Zabić jedną max. Dobra, lepiej poczekaj. Tak samo i ty. 40 wytrzymałości. To bez problemu zabiją ze dwóch.
Okej, powinienem jakimś czarem pojechać. Tyle tego. Jasne, że chcę. Tylko znowu. Kogoś muszę złączyć. Dobra. Szybko 7, 7, 9. Okej. 5. Do środka proszę. Cloud Spire. To już teraz. O ile się da, da się. Dobra. Mhm. Gremliny niech zostaną. I tak, Solmyrze, dawaj. Aha, tutaj możesz być. Jasne. Świetnie, nowy tydzień. I mamy... Zacznę od gigantów. 8000. 15 tysięcy. Magowie. Czy ja tak to zostawię? Na razie nie inwestuję ani w dżiny, ani w obsydianowe. To zostawię ich na razie. Mhm. I tak do tego zamku będę musiał się przeteleportować. Tak. Dobra. Coś mi się zdaje, że słabo będzie z kasą. Wiedza. Oj tak. Słabo będzie z kasą, to może ja ulepszę najpierw tych, co mam już. 8000. Jej. Dwóch. Albo nagi. W większej liczbie. Magowie szybko giną. Nagi są dosyć wytrzymałe, tytani jeszcze bardziej. Zaraz, jeden tytan 5000, tutaj jedna naga 1600. Bardziej mi się nagi opłaca w takim razie kupować. Jeśli patrzeć na wytrzymałość. Dobra. Solmyrze, dawaj.
Implozja? Naszyjnik boskiej mocy. Zwój z zaklęciem to się nie przyda drakonowi już. Whatever. Dobra. To teraz masz gdzieś iść. Nie wiem gdzie, ale gdzieś. Dawaj tutaj. I tak, drakon. Teleporcidło. Coś chyba w miarę tak samo to wychodzi. Dobra, niech będzie Cloud Spire. I trzeba zajść. Trzeba zajść do studzienki. Jest po drodze jakaś? Tutaj jest. Jak bardzo nadłożymy drogi? Niewiele. Ale bardziej niż do tej. Nic nie kupuję. Nie mam kasy. Sprawa jest prosta. Posiadanie kasy to takie zmartwienie. Coś trzeba z nią zrobić. Dobra. Lecimy. Oby się poszczęściło. Tak. Nie ma co kupować z budynków. Trzeba lecieć dalej. Mhm. Czemu? <laughs> Ej, różnica między nimi była jednego pola, a szli zupełnie inną trasą, to znaczy, że takiej samej długości muszą być. Dobra, tak zostań. No. Chwila próby. Jakby co, to zaraz jest następny tydzień. <laughs> Ale mam nadzieję, że już nie będzie z tym problemu. Odkorkuję i wtedy dopiero zabiję obsydianowe gargulce. To już jednego bohatera mogę nawet tutaj skierować. Nela, jesteś bliżej. Aha. W sumie tak zostań. Yeah. Będzie lepiej?